Skąd masz kasę?
Rodziców bogatych mam. I alimenty.
Od Gangusa Ożarowskiego.
A co ty mnie kurwa przesłuchujesz?
Jak cię wrzuciłem na bęben, to zabrakło papieru w drukarce.
No i co z tego? Przecież ja już nie mam z nim nic wspólnego. Co, ty nie masz przeszłości?
No i?
No i? Darek, kurwa, przecież my jesteśmy stworzeni dla siebie. Co ty nie widzisz tego? Ty kochasz dzieci, ja je mam. Chcesz być ojcem, ja szukam ojca. Przecież zajebiście było. To jest przeznaczenie. Ja mogłam coś innego kradzionego kupić. I ktoś inny mógł do mnie przyjść. Ja cię kocham. Ty może mnie jeszcze nie, ale jak się lepiej poznamy, zobaczysz, jak się budzę. Jak siadam na sedesie. Ja zobaczę, którą ręką jesz. Czy nie trzeba w domu poprzekładać klamek.
Ty przypalasz towar, ja już nie.
To ja też już nie.
Olka, słuchaj, ja mam codzienną dupę.
A dupa ci nie robi kanapek do pracy.
Robi.
Ale nie z ogórkiem.
Kurwa.